Siemanko, <clears throat> siemanko widzowie. W dzisiejszym odcinku sobie pykniemy troszkę w Red Balla, ponieważ z Brawl Stars było dużo filmików, a z Red Balla jeszcze prawie nie było wcale. Jak możecie zauważyć, mam wszystko od zera. Niestety, mój Red Ball się uparł, że musiałem mieć wszystko od zera i nie ma na to rady. Więc pierwszy odcinek na kanale z Red Balla był tak naprawdę rozpoczęciem. Ale ja się nie spodziewałem, że wszystkie levele mi zrestartuje. Dlatego dzisiaj postaramy się przejść cały ten jeden rozdział Green Hills i zobaczymy, co da się zrobić. Możecie pisać komentarze z pomysłem na następny film, zostawcie suba i lajka, bo nikt wam nie broni. Lecimy z pierwszym levelem. Mamy animację. No co tutaj się dzieje? Jak coś, to już przechodziłem tą grę i nie wiem, na czym ona polega, ale wiem, że niektórzy z was nie wiedzą, o co w niej chodzi, dlatego ja wam prezentuję. Dobrze. Te pierwsze levele są zawsze takie easy. A nawet nie mam skina do tej piłki. No przecież wszystkie skiny straciłem. No niestety będzie musiało iść wszystko od zera. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące mojego kanału, jakichś gier, to śmiało je piszcie. Ja wam chętnie odpowiem. To jest taki początkowy rozdział, więc on będzie bardzo łatwy. Normalnie tak łatwy jak wbijanie Edgara na 50. rangę. Ech, dobrze, już trzeci poziom. Lecimy na speedrunie. Jak ja lecę, człowieku. Dobrze. Tutaj, tutaj, tutaj. Teraz pyk. O. Lecimy sobie dalej. O, jakieś osiągnięcie. Muszę wam powiedzieć, że wszystkie osiągnięcia też mi zresetowano, z czego tego bardzo nie lubię. Ale niestety mój Red Ball się uparł, jak już mówiłem, i jest jak jest. Czemu ja tu nie wskoczyłem? Aj, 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 aj. Piszcie, jakie mam nagrywać filmy z Red Balla, z Brawl Starsa. No znowu te reklamy głupie. Ale wracając, piszcie, jakie mam nagrywać filmy z Red Balla czy z Brawl Starsa albo jakieś gry na komputer, bo ostatnio mam taką grę jak Heroes of Might and Magic 3, która jest bardzo ciekawa. I mogę ją nagrywać, ale jeszcze nie zapoznałem się z nagrywaniem na komputerze, lecz teraz nagrywam na telefonie, a my już lecimy z kolejnym levelem. Jak to jest? Czwarty.
Kurde, zagapiłem się i ten kwadrat mnie zbił. Ale dam wam jedną poradę. Widzicie? Teraz w prawym górnym rogu mam tyle żyć, straciłem 2. Jak wezmę poziom od początku, mam ich 3. I to jest właśnie taka taktyka na free życia. Ale na przykład jak macie 4 życia, to już nie zrestartuje wam się do 5. Musicie pooglądać jakąś reklamę. I dlatego włączyłem ten internet. Mogą być te reklamy, ale te reklamy też, gdy je oglądamy, służą nam do przywrócenia tych wszystkich żyć. A gdyby nie było internetu, to musiałbym czekać pół godziny, aż te wszystkie życia mi się zregenerują. Pchamy, pchamy. Jakieś osiągnięcie? A czym mam tu iść? A, dobrze. To po prostu muszę iść tym klocem. Czemu w ogóle jakiegoś Shreka ustawionego? Może to nie jest Shrek, ale jakieś dziwne stworzenie w grach Play. No, nadal te poziomy są takie łatwe. Jak idiota wskoczyłem do tej wody. Level 5, 1/3 za nami, bo jak wiecie, jeden rozdział, ten kto gra w tą grę, jeden rozdział składa się z ilu tam było? Z 15 levelów, tak. Z 15 levelów, czyli już przeszliśmy 1/3. Dajcie znać, czy chcecie, abym nagrywał Among Us, bo Among Us też jest taka gierka, którą mam i chyba też mi się tam wszystko zrestartuje. Nie wiem, czy mój telefon się tak uparł, ale dla trudnego niechcącego. O, reklama o Brawlu, ty. Aha, super reklama. El Primo. To jest jakiś stary Brawl Stars w sumie. A, OG Brawl Stars. To były czasy. To były czasy, kiedy wszystko było piękne. Ale teraz nam usunęli megaboxy. A to świnie. Pyk. A, tej gwiazdki chyba już nie zbierzemy. No nie, nie da rady zebrać tą gwiazdkę. Ale one nie są najważniejsze. Właśnie tutaj też jest taki bug, że gdy skaczemy idealnie przylepiając się do tych drutów, możemy skakać tak bardzo daleko. Przepraszam, że robię to samo, co w tamtym odcinku pierwszym z Red Balla, ale niestety mówię wam, że mój Red Ball się uparł i muszę zrobić wszystko od nowa. Zdobywamy ciągle osiągnięcia za osiągnięciami. Teraz chyba każą nam tu wskoczyć. O ile mówię? Nie, tu. <laughs> Jaki ja głupi. Dobrze. Lecimy. Pyk, pyk. I pyk. Dobrze, że Brawla mi nie zresetowało, no mam Supercell ID, dlatego sobie odzyskałem. Nieważne.
Nie wiem, nie wiem, ta gra jest taka nudna, w sensie to może nie nudna, ale ostatnio miała dawno aktualizację. Po prostu polega na tym, aby przechodzić, zabijać kwadraty i w ogóle. Śmiało piszcie, jaki content mam nagrywać, z jakiej gry. Bo nikt wam nie broni, a ja jestem tego ciekawy. Muszę wiedzieć, co dla was nagrywać. Komentarze, które będą miały... Mówię, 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 a tu wskakuję do wody, no. Widzicie, jaki ci ludzie są. Komentarz, który będzie miał najwięcej pomysłów z grą, ten będę nagrywał. Piszcie też, co mogę przestać nagrywać, bo wszystko też zależy od was. Od was też zależy duża liczba subów, więc jeśli umówmy się tak... A kurde. Umówmy się tak, ten, kto uważa, że jestem doświadczony w Red Balla i chce, abym go nagrywał, zostawia teraz subika i lajka na moim kanale. Trzymam was za słowo. Lecimy z kolejnym levelem, już nawet nie liczę, jakie to są levele, bo tak się już zagaduję. <laughs> Młot go zwalił, jeszcze osiągnięcie. Hammer of Justice. Te levele są giga proste. Dobrze, ten odcinek chyba nazwiemy odcinek pierwszy na polanie. Tak, to brzmi dobrze, to brzmi dobrze. Który jest level? Ósmy. Jeszcze. Kurde. Oj, teraz to trzeba tutaj wypchać. Skakujemy sobie na wiatrak. Zbieramy gwiazdkę. No co? Co ten wiatrak mnie tak spycha? No panie wiatraku, no nie elegancko tak dobrze. Dostaliśmy się. Reklamy, reklamy, reklamy. Vinted, co mnie obchodzi Vinted? Co mnie obchodzi Vinted? A ile to się, proszę pana, będzie ładować? O, już. Jak mi ladży. Może wam teraz na odcinku nie, ale mi tak strasznie ladży. Nie wiem, czy to jest ladży przez Red Balla, czy przez mój internet. Ale wiem, że ladży. Lecimy sobie tutaj. Ja pamiętam te wszystkie poziomy już. Tak pamiętam te wszystkie poziomy, już tak mi się one przypomniały, że tak długo gram w tą grę, że już znam je, że już po prostu pamiętam je wszystkie. Pamiętam, jak to przechodziłem. O, pyk. Te skrzynki są słabe po skakaniu. Nie no, nie gadajcie, że ja na polanie odpadnę. Nie odpadłem, wszystkie życia mi się straciły. Watch now. Aha. Super reklama, serio. Super reklama. Przepraszam was, widzowie, za te reklamy, ale niestety to nie jest moja wina. One się pojawiają same z siebie.
Spotify. No kto nie zna Spotify'a, no. Za 10 sekund 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Level 9. Ale nie jaki wstyd. Odpadłem na poziomie, na polanie, odpadłem na poziomie pierwszym, takim początkującym, no widział, kto widział. W jaką stronę to się robiło? W tą. Kurde. Lecimy tutaj. I przepraszam, że w pierwszych moich odcinkach byłem niemową, ale po prostu nie wiedziałem, jak się ustawia mikrofon na nagrywaniu. Czekajcie, no. I mi tak laży. Nie dość, że mi laży, to jeszcze są takie trudne skoki, takie stresujące na tej wodzie. O, pyk, pyk. Musimy nabrać prędkości. O, teraz pyk, pyk. I się udało. Uff, na ostatnim głosku weźmy się łapali. Mam tak dużo gier, że już nie wiem, jaką nagrywać. Osiągnięcie jakieś? Aha. No znowu Shrek mi się pojawia. Ja nie mogę. Jaki skok widzieliście na takiej krawędzi? Taki ogromny skok brawurowy. O! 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 Co się dzieje? Pff, uratował mi on życie, serio. Gdyby nie on, to by ta równoważnia mnie już przewaliła. Ale mam jedno HP teraz. Nie no, lecę na jednym HP. Ale widzieliście, co to było? Wszystko zależy od kwadrata. Bez kwadrata nie straciłem życia. Super, tą reklamę już widzieliśmy w dzisiejszym odcinku. Kupuj jak miliony. No. Dajcie znać, czy jesteście <laughs> milionerami, jak piszą tutaj w naszej reklamie. Co teraz trzeba zrobić? No taki Elon Musk, no to wiecie już, że on ma dużo pieniędzy. A, dobra, nieważne. Kurde! Ech, musiałem zapauzować, aby nie wskoczyć do wody. Już się śmieję z samego siebie normalnie. Śmieję się, co ja tutaj odwalam. Ja się stresuję, no wiecie. Nienawidzę skoków na wodzie, nienawidzę. Jeszcze to pudełko jest takie akustyczne. Jak to trzeba zrobić? Tak? Co jest? Gdzie się podziało moje pudełko? Nie!
Aha, to tak działa. Musimy na największym speedzie. O. Jak, co? Widzieliście to? Jak ja go zabiłem? Boom. Nie srajcie już tymi osiągnięciami, błagam was. W sensie nie widzowie, tylko ta gra Red Ball. Bo ciągle tymi osiągnięciami ciągle spamią. Osiągnięcie, osiągnięcie, osiągnięcie odblokowane, osiągnięcie. Ale easy. Nie, ja się zaraz. To jest tak easy, że ja nie wiem po prostu. <laughs> No to jest tak easy, przecież to jest taki no skill. O, pyk. Pyk. Fajne były skoki na tym, taki, tak fajnie działało. On stracił już swoją moc. Stracił swoją moc już. Nie szedł jak jakiś wiking, tylko już mu zabiliśmy, a? Ja... O kurde. Ja jestem Zeta Wertorian, nic mnie nie powstrzyma. A mój nick na YouTubie będzie dla was zagadką. Dlaczego akurat jest taki nick? Możecie pisać, a ja na 100 subów tą zagadkę rozwiążę oraz zrobię film, który na 100% wam się spodoba. Więc wiecie, co robić. Zostawiajcie suby, bo nic was to nie kosztuje, a mnie motywuje do nagrywania kolejnych odcinków dla was i rozwijacie mój kanał. Dziękuję, widzowie. No, jak ten wózek tu przepchać, bo ja już tracę głowę teraz w tym momencie. Poziom 13. Bossa myślę, że zostawimy sobie na kolejny ten odcinek. Bossa myślę, że zostawimy sobie na kolejny odcinek, bo aczkolwiek myślę, że będzie ciekawiej. A tak to przejdźmy sobie już w polana i na kolejnym odcinku może być boss albo odcinek z Brawla. Mówię już wam, jak tu wskoczyć, nie wiem. Już musimy wymyślić jakiś inny sposób. Ciągle mówię do was, co mam nagrywać. Tak. Może też napiszecie, że niech nagrywam, co chcę. O, udało się. Serio osiągnięcie odblokowane dlatego, bo tylko przepchałem wózek? Ale mi to tam osiągnięcie. A co to jest? A to jedzie. Pod moją kontrolą. O, super. To jest tak easy, ale następny chyba nie będzie. Nie, następny też będzie easy, z tego co wiem, moja wiedza. Tutaj pyk. Gwiazdka ostatnimi siłami.
Te reklamy. Mówię wam, że to już nie jest moja wina, bo one się same wyświetlają. Kiedy ona się skończy? <clears throat> Ten film już trwa 15 minut. <clears throat> Przepraszam, że tak długo, ale niestety tyle nam to zajmuje przez te głupie reklamy, które przedłużają nam czas. Spoko, super, super, super. Przepraszam, widzowie, że was tak nudzę. Z całego serca was przepraszam, ale niestety nie mam na to wpływu, ponieważ te reklamy wyświetlają się same. Niestety. Jak oglądacie ten film, możecie sobie skipować te reklamy. Ja wam polecam, bo ten. Kto lubi reklamy? No nikt nie lubi reklam. Wiecie o tym, że chyba każdy o tym wie, ale mówię dla niewiedzących, że my musimy się gapić na te nudne reklamy, oni mają z tego pieniądze. A to widzicie jacy. Jacy ci oszuści. Nie oszuści. Nie wiem, jaka to jest definicja, ale wiem, że lecimy już z kolejnym levelem. O, tak, jest tabliczka boss. Uff, żegnamy się, widzowie. Trzymajcie się. Cześć. Ale jeszcze mam do was jedną prośbę. Zasubujcie mój kanał. Z dobrego serca. Przytaczam przysłowie. Na górze róże, na dole kwiaty, nie subują mnie tylko giaty. Cześć. Trzymajcie się. Pa.